Warszawa, więc nie przedłużając, oddaję głos trenerowi.
Witam serdecznie. Przed nami mecz marzenia, można powiedzieć. Duży ciężar gatunkowy, ale wszystko zależy od nas. Znaleźliśmy się w takiej sytuacji, gdzie zdobyte punkty na Legii dadzą nam upragniony awans do pierwszej ósemki. Będzie to na pewno bardzo trudne zadanie. Jedziemy do mistrza Polski, który nie ma zagwarantowanego jeszcze pierwszego miejsca w grupie. Walczy z Lechem o to pierwsze miejsce, a ma to swoje znaczenie, bo wiemy, że pierwsze miejsce będzie grało u siebie z drugim miejscem w pierwszym meczu już tego nowego rozdania. No ale to jak gdyby każdy klub, każdy trener ma swoje cele. Naszym celem jest awans do pierwszej ósemki. Zrobimy wszystko, żeby zagrać jak najlepsze spotkanie. Czy to wystarczy do tego awansu? Czas pokaże. Na pewno na przygotowanie tego czasu zostało bardzo mało. Praktycznie wczoraj mieliśmy lekki trening, dzisiaj również lekki trening, jutro podróż, lekki trening na Agrykoli koło stadionu Legii i już musimy grać. Także na analizę naszego meczu, na analizę Legii czasu mamy niewiele. Stąd też dzisiaj już przekażemy zawodnikom informacje na temat sposobu gry Legii, w jaki sposób budują akcje i inne rzeczy. Myślę, że Legia też w ten sposób już postępuje, bo to raptem 3 dni do meczu, także tutaj nic szczególnego nie robimy. Martwi mnie na pewno to, że nie wszyscy zawodnicy są w 100% zdrowi. Mamy problemy z Marcinem Robakiem, który nie jest na 100% jeszcze gotowy do gry. Problemy ma Wojtek Gola, który skręcił staw skokowy na rozgrzewce przed meczem z Górnikiem Zabrze. Zbyt dużego wyboru, jeśli chodzi o defensywnych zawodników, nie mamy, o stoperów w szczególności, także na pewno pojedzie z nami ktoś, kto grał w meczu z rezerw. Mam tutaj na myśli Michała Koja, zagrał ostatnio dwa dobre spotkania i na pewno pojedzie z nami do Warszawy, a całą osiemnastkę podamy dzisiaj po treningu. I tak jak mówiłem, marzyliśmy o tym finale. Finał to zawsze jest trudne spotkanie, ale myślę, że trudne dla nas, dla Legii, ale też ważne będzie to, w jaki sposób psychicznie do tego podejdziemy, jakim będzie nasze nastawienie. Wiadomo, że na Legii gra się zawsze każdemu ciężko, czy to Wisła, Legia, czy inne zespoły zawsze mają duże problemy na Legii. Myślę, że Pogoń będzie w podobnej sytuacji, że to nastawienie psychiczne zawodników będzie miało istotne znaczenie, zwłaszcza w początkowych minutach, gdzie ten doping, stadion i tak dalej, ta cała otoczka też powoduje, że nawet doświadczonym piłkarzom troszeczkę nogi drżą. Mam nadzieję, że szybko się z tym uporamy i zagramy dobre spotkanie.
Dziękuję bardzo. Jeżeli są pytania, to teraz jest czas na nie.
Mogę?
Jasne, proszę bardzo.
Śmiało.
Bo ma pan mały, mały ból głowy po tym, że Hubert Martin się wykartkował trochę. No i po tym meczu z Górnikiem trochę szkoda cofać Nunesa do obrony, bo zagrał bardzo fajnie w drugiej linii.
Tak. Żałuję bardzo, bo nie tylko asysty Nunesa były na wysokim poziomie, ale też współpraca z Hubertem bardzo fajnie się układała, a Legia to przede wszystkim skrzydłowi Żyro i Kucharczyk. Myślę, że no najlepsi w polskiej lidze. Świetnie potrafią grać. Duży asortyment, jeśli chodzi o zachowania na boisku, zejście do środka strzału, pójście na piłkę prostopadłą i ta współpraca będzie bardzo istotna. Nie mamy typowego lewoskrzydłowego, żeby zastąpić Nunesa. Wiadomo, że Nunes będzie lewym obrońcą w tym meczu. Zastanawiamy się, rozważamy kilka opcji, w jaki sposób ustawić tą drużynę, żeby te skrzydła zabezpieczyć przed atakami Legii, bo Legia to przede wszystkim skrzydła i świetne stałe fragmenty gry.
Dziękuję. Czy są jeszcze jakieś pytania?
No to jeszcze chciałem się o Kamesza zapytać, jak on ma daleko do składu, no bo odkąd pan przyszedł, to jeszcze ani razu, nawet raz chyba nie był w meczowej kadrze w ogóle.
Nie, był w meczowej kadrze.
Znaczy w sensie, że na Krakowie chyba, na którymś meczu nie był w ogóle, no.
Na pierwszym meczu nie był. Był na pierwszym, na następnych dwóch był. Tak, myślę też o Kamesie Rodriguezie naszym. To jest zawodnik, który może wystąpić na skrzydle. Rozmawiałem z nim już. Mówi, że grywał na tej pozycji i w klubie poprzedniej, w reprezentacji, na prawej, na lewej stronie, grywał też na boku obrony. No jest to jedna z opcji. Mamy też młodego Karola Danielaka, ale będziemy szukać zawodnika, który ma też takie zachowania w grze obronnej. Myślę, że na chwilę obecną Kamesz ma troszeczkę więcej takich zachowań w grze obronnej. Karol to jest taki zawodnik zorientowany na ofensywę, też może być bardzo ważnym ogniwem w naszym meczu. Ale mówię, jeszcze jest kilka innych możliwości. Też można przesunąć Adama Frączczaka na bok i poszukać miejsca dla kogoś innego w środku pomocy. Zastanawiamy się nad tym. Ja jeszcze do końca sam nie wiem, jak powinniśmy zagrać, kto powinien zagrać, bo biorę też pod uwagę to zmęczenie zawodników. Za moment będą przebadani przez naszego trenera Rafała. Zobaczymy, jak wygląda poziom zmęczenia. To też będzie miało istotne znaczenie dla nas przy wyborze tej jedenastki meczowej i poczekamy z tym wyborem aż do środy.
Jeszcze ja mogę?
Proszę bardzo.
Wczoraj oglądał trener mecz w Stargardzie Szczecińskim.
Tak.
Jakiś zawodnik szczególnie wpadł trenerowi w oko?
Tak, ci z rodziny Platini, co strzelali trochę wolnej. Świetnie wykonywali te stałe fragmenty gry. Ja dawno nie widziałem zespołu nawet na poziomie Ekstraklasy czy pierwszej ligi, żeby tak precyzyjnie i z tak dalekiej odległości uderzać. Bramkarz praktycznie bez szans i to nie jeden zawodnik, tam trzech uderzało, a jeszcze wyszliśmy troszeczkę 5 minut wcześniej przed końcem i nie zdążyliśmy wyjechać i słyszeliśmy okrzyk. Okazuje się, że trzecia bramka i też z wolnego. <laughs> Także coś tam uciekło. Nie, jest kilku ciekawych chłopaków, ja nie chciałbym tutaj wymieniać nazwisk. Myślę, że tam każdy się, kto się orientuje troszeczkę w piłce i zna drużynę z Błękitnych, to wie, kto tam się wyróżnia, na kogo można popatrzeć, ale też przede wszystkim patrzymy na naszych zawodników. Jest tam kilku naszych chłopców, którzy grali. Wczoraj dwóch zagrało w podstawowym składzie, dwóch innych nie znalazło się w osiemnastce, i chyba jeden miał kontuzję. Przyglądamy się, to jest blisko, prawda, naszego tutaj Szczecina, także chłopcy z regionu też są ważni dla nas, żeby szukać tych zawodników blisko, nie tylko daleko od Szczecina, ale też blisko, bo wiele talentów gdzieś już wyjechało z tego regionu, chociażby Starzyński, kilku innych, gdzieś grają na południu Polski, a mogliby grać u nas.
Panie trenerze, jeszcze wracając do meczu z Legią, tak po weekendzie to pan bardziej tak na ofensywę chce, żeby zaskoczyć Legię, czy raczej defensywę, czyli przyjąć warunki gry Legii?
Znaczy, ja myślę, że nasz sposób gry się niewiele będzie różnił od meczu z Jagiellonią, z Cracovią czy z Górnikiem Zabrze, czyli dobra organizacja w grze defensywnej, szukanie swoich szans w kontratakach, stały fragment gry. W taki sposób próbujemy rozgrywać te ostatnie nasze mecze. To będzie klucz, organizacja w grze defensywnej, szybkie przestawienie się po stracie piłki do ataku i po stracie piłki do obrony. To będą te fazy przejściowe, które musimy dobrze zagospodarować, mądrze się przemieszczać, mądrze atakować, zabezpieczać się przed kontratakami, bo mówię, Legia ma dużo możliwości, jeśli chodzi o budowanie akcji, też dużo możliwości, jeśli chodzi o skład. Nie wiem, jak zareaguje trener Berg, bo w środę, w sobotę grają tak, ten finał z Lechem. Myślę, że znając chociażby historię pracy trenera Berga, to spodziewam się, że ci kluczowi zawodnicy mogą być na ławce, ale w każdej chwili mogą wejść, bo tak wiele razy trener Berg robił. Legia zdobywa bardzo dużo bramek po 60. minucie, gdy wchodzą ci zmiennicy, robią dużą przewagę. Tak też było w Zabrzu, w Chorzowie, gdzie ta przewaga Legii była zdecydowana od 60. minuty. Poza tym, tak jak mówiłem, Legia jest najlepiej wykonującym stałe fragmenty gry zespołem, to też musimy wziąć pod uwagę. Dużo możliwości, dużo zawodników wchodzi w te akcje ofensywne. Wszystko ma swoje dużo atutów, ale mówię, my też nie jesteśmy ubodzy krewni, też potrafimy grać w piłkę. Pogoń walczyła jak równy z równym w Pucharze Polski, odpadła po dogrywce, tak, o ile pamiętam.
Tak.
To było całkiem niedawno. Potrafiła Pogoń wygrać z Legią tutaj u siebie. Wprawdzie nie gramy u siebie, gramy na wyjeździe, to troszeczkę te relacje zmienia, ale nie na tyle, żeby pojechać tam na klęczkach i czekać, modlić się o najniższy wymiar kary. Chcemy zagrać we własny sposób, zobaczymy, na ile Legia nam pozwoli i na ile my pozwolimy Legii grać tak, jak oni chcą i potrafią.
Panie trenerze, wiadoma jest sytuacja Pogoni, że Pogoń nawet jeśli przegra ten mecz, upchajmy, no to i tak może awansować, bo tam trzy zespoły jeszcze są zainteresowane. Na kogo pan tak szczerze najmocniej liczy? Na to, że na Lecha, na Zawiszę czy na Koronę, że oni jednak nie będą prezentów rozdawać, tylko po prostu zagrają dla siebie i przed tym podziałem punktów będą chciały jak najmocniej zapunktować.
Przede wszystkim liczę na Pogoń, bo my musimy skupić się na sobie, bo myśląc o tym, że ktoś nam pomoże, coś podaruje, to jest myślenie na zgubę i tak nie chcę, żebym ani ja, ani moi współpracownicy, ani zawodnicy myśleli. My wszystko mamy w swoich rękach, marzyliśmy o takiej sytuacji. Oczywiście los może się do nas uśmiechnąć w taki czy w inny sposób. Nie chciałbym typować tych, którzy mają nam pomóc i oczekiwać od nich pomocy. Tą pomoc musimy sami z siebie wydobyć, drużyna, trenerzy i liczyć też na wsparcie. Nie wiem, kibice nasi raczej nie będą chyba z tego, co oficjalnie nie będą, ale nieoficjalnie myślę, że dużo osób ze Szczecina też mieszka w Warszawie, gdzieś tam <laughs> będą nas wspierać, ale tak jak mówiłem, nikomu źle nie życzę, bo Jak mawia Pismo Święte, życz, a tobie będzie życzone.
Oficjalnie nie będą.
My chcemy wygrać, a inni niech też wygrywają i wtedy będziemy w pierwszej ósemce.
Panie trenerze, a kto jest teraz na podglądzie w szatni? Czyli jakie filmiki pan z jakim piłkarzem prezentuje?
<laughs> To nie jest, może łatwiej będzie. Dzisiaj jesteśmy na etapie hymnów, bo jakoś tak taki grany poniedziałek zrobiliśmy, siedzimy od rana w klubie i tak przyszedł Radek Biliński, który we Włoszech troszeczkę pracował, grał i on mówi nam o hymnie właśnie Interu Mediolan i tak jakoś wpadł mi ten hymn i teraz sobie puszczam ten hymn, ale jeśli chodzi o zawodników, to Legia. Dzisiaj dominuje Legia, na tym się skoncentrujemy. Za moment właśnie jak skończymy konferencję, pokażę zawodnikom materiał, który przygotowałem na temat Legii, także dzisiaj żadnego folkloru nie będzie.
A szatnia już spokojniej reaguje na te filmy? Bo była opowieść o Grzelaku, był film o Bergkampie i mówili sami piłkarze, że to wywoływało w nich trochę śmiechu, no ale po tej bramce Rogalskiego chyba już wszyscy oczekują tego.
Czas. To działa na wyobraźnię. Słowo jest ulotne, możemy sobie tutaj rozmawiać, obraz, gdzieś tam człowiek coś zostaje w głowie, ale najwięcej zostaje, jak się to przetrenuje wszystko i te trzy elementy, czyli słowo, obraz i trening muszą powodować, że będziemy jako zespół się rozwijać i w taki sposób chcę z tą drużyną pracować. Ja wiem, że może nie każdemu się to podobać, że w taki sposób czy inny pracujemy, bo to jest taka jak gdyby koedukacja wtórna, pokazujemy rzeczy, które gdzieś tam się przerabiało, ale jak coś w życiu nie wychodzi, to trzeba wrócić do korzeni i zacząć od podstaw. I my tutaj zaczęliśmy wszystko od podstaw. Myślę, że mam nadzieję, że popracuję tutaj dłużej i te podstawy będziemy cały czas rozbudowywać i tworzyć kolejne fundamenty. Na chwilę obecną naszym celem jest, mówię, ten mecz w Warszawie, a w jaki sposób do tego podejdziemy, co będziemy pokazywać zawodnikom. Szczerze mówiąc, nawet nie miałem czasu o tym pomyśleć, bo za szybko się to wszystko toczy.
Dziękuję ślicznie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Widzę, że więcej pytań nie ma, także dziękuję bardzo trenerowi.
On mi powie, kto ma jodłowca kryć, a nie pytania zadaje.